Witam oglądających. Mam ładnego zrzucika. Świeżutki, cieplutki. Ciepły dlatego, że dopiero kupiony. Oczywiście nie znalazłem, tylko go kupiłem i tutaj rzuciłem. W tym roku nie ma szczęścia. Byłem u znajomego. Akurat mu taki na półce leżał. Sobie myślę, wezmę. Troszkę taki nietypowy. Korona fajna. Z zeszłego roku, jak mi się wydaje. Równiutkie 3 kila. Szkoda, że nadworniak złamany. No ale fajny. Szczęścia nadal nie ma w tym roku. Żadnego świeżego jeszcze ja nie mam. Tak więc sobie na poprawę nastroju sobie kupiłem. Tu na pole często jelenie wychodzą. No ale mnie się nie udało niczego podnieść. Tu nawet świeże ślady są, ale to chyba dzika. O, raczej na pewno to dziki były. Pozdrawiam oglądających.